Cześć, witam w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam stan hodowli na początek marca 2019 roku, a więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie jak zawsze od tej klatki. Tutaj mamy samicę belgijską, której cały czas nie mogę zakocić. Próby trwają już, myślę, kilka miesięcy. No i cały czas są bezskuteczne. No myślę, że będę próbował do skutku, ponieważ samica już jest po dwóch wykotach, więc na pewno jest płodna. Po dwóch udanych wykotach. W jednym miała 3, a w drugim 8 sztuk. Wykoty były bardzo ładne, bardzo ładne młode dawała. No i chciałbym, żeby jeszcze jakieś młode udało się po niej otrzymać. Zobaczymy. Cały czas ją będę próbował dopuścić. No i zobaczymy, jak to będzie. Króliki przed filmem dostały jabłka, ale gdy samica nie jest zainteresowana. No zobaczymy, jak to z nią będzie. Mam nadzieję, że uda mi się ją w końcu dopuścić. Tutaj mamy <clears throat> samiczkę mieszańca, młodszą samic mieszańca. Samica ma już <clears throat> 2,5 roku, jeśli dobrze pamiętam. Samica aktualnie myślę, że jest kotna. Wiadomo, że jeśli ktoś ogląda mój kanał, to wie, że ostatnio dopuszczałem tą samicę na filmie. Dała się dopuścić, później za tydzień sprawdzałem i nie dała się dopuścić. Samica była dopuszczana 2 tygodnie temu, a więc zobaczymy. Myślę, że teraz już uda się, że się wykoci, bo ostatnio się nie wykociła po miesiącu, no ale teraz zobaczymy, może się uda. Samica już jest po kilku wykotach. Prawie wszystkie były udane. Jeden był tylko nieudany, ale reszta była udana, dawała bardzo ładne młode. Mi się po niej młode bardzo podobają, więc chciałem jeszcze coś po niej otrzymać. No zobaczymy, jak to będzie. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy samiczkę. Samiczkę mieszańca z trzema młodymi. Młodych, jeśli ktoś kojarzy, z ostatniego filmu było jeszcze 4, bo wtedy sprawdzałem gniazdo. No ale teraz zostało już tylko 3 niestety. Jeden jeszcze odpadł. No ale najważniejsze, że 3 się chowają. Z samicy jestem zadowolony, ponieważ już w tym wieku mimo wszystko dalej odchowuję młode. Samica będzie w kwietniu kończyła 4 miesiące, 4 lata, więc naprawdę wiek na królika bardzo pokaźny, królika hodowlanego szczególnie, królika, który całe życie daje młode, no i jeszcze nadal te młode może dawać. No tutaj młode już wyszły z gniazda, zaczynają wychodzić, zaczynają biegać po klatce. Dałem im tutaj siana trochę na ziemię, żeby już zaczynają skubać, żeby uczyły się już jeść samodzielnie, a najlepiej, żeby jadły siano, bo ono dla królików jest po prostu najzdrowsze, najlepsze. A już na początek to szczególnie, żeby od tego zaczynały. Młodych jest 3, jak widać jeden tam jest, śpi sobie jeszcze w kącie, tutaj dwa, obudził się teraz, tutaj dwa sobie biegają, łącznie jest 3, ładnie rosną, mają już, tu widać, zaczynają skubać inne rzeczy poza tym, aczkolwiek tutaj będę musiał uważać z tym pokarmem teraz, bo jak zaczynam jeść, to trzeba uważać, żeby nie zaczęły jeść za dużo na początek, bo może się to skończyć jakąś biegunką. No i co do młodych, to myślę, że tyle. Młode mają już 3 tygodnie, a więc już w odpowiednim wieku są do tego, żeby zaczynać wchodzić z gniazda. No i zobaczymy, jak to z nimi będzie. Tutaj w następnej klatce mamy samca belgijskiego, do którego dopuszczam samicę, no dwie samice belgijskie, ale tą dopuszczam, której nie mogę dopuścić cały czas. Samiec, no dobrze, myślę, że dobrze się sprawdził mimo wszystko, bo młode już po nim miałem, dużo sztuk. No niestety, jak wiecie, pewnie większość osób wie, tamten wykot był no niezbyt udany, bo na 15 młodych w tym momencie jest 3. Jeszcze przejdę do tego, co się z jednym młodym stało, aczkolwiek to już była sytuacja, w której ani samiec, ani samica winna temu nie była. No i tutaj mamy samczyka, samczyk półtorej roczny, chyba tak. Już półtorej roku ma. Po nim jeden wykot, jak mówiłem, miałem. Samiec waży 9,5 kg. Jest bardzo ładny. Jak widzicie, daje się głaskać, nie boi się. Ma bardzo fajny charakter, bo większość jednak królików nie za bardzo chce się bawić. O, bo nawet dadzą się dotknąć, ale nie sprawia im to przyjemności, a on po prostu lubi. Dobrze, przechodzimy sobie dalej.
I tu mamy kolejne króliki. Tu jest samczyk. Wam tak szybko go pokażę. Samczyk belgijski. Chciałem szybko, ale tu dosyć ciężko się otwiera. Samiec belgijski, który ma 4 lata też blisko. Mokre ma na pyszczku, ale to nie przejmuję się tym, ponieważ to jest po jabłku, bo jadł jabłko, a on zawsze jak je jabłko, to zawsze się ubrudzi. No i co do niego, to myślę, że tyle. On sobie tutaj siedzi na emeryturze u mnie w hodowli i myślę, że ma w miarę dobre warunki. Dobrze, przechodzimy sobie do następnego królika, którym jest samczyk <clears throat> wielki jasnosrebrzysty, samczyk 3,5 miesięczny, jakoś tak. To jest jeden z tych dwóch samców, z młodych samców dwóch, które są na sprzedaż, bo jeszcze jest jeden starszy samiec, którego wam zaraz pokażę. <clears throat> To jest ten samiec, który nie widzi na jedno oko niestety. No ale mimo wszystko myślę, że do hodowli, jeśli by ktoś chciał, się nadaje. Nie ma z nim za dużych problemów, siedzi sobie aktualnie w tej klatce, aczkolwiek jak porównuję go z tamtym na dole, to jest mniejszy. Chyba sporo mniejszy. Nie ważyłem ostatnio tych królików, jak będę ważył, to wtedy się dowiem. Myślę, że w przyszłym tygodniu sobie je zważę. Będę chciał też zważyć króliki belgijskie. Akurat ważenie królików belgijskich może na następnym filmie pokażę. A więc co do tego samca to tyle. No i przejdziemy sobie na sam dół. Tu króliki są przesadzone. Na ostatnim filmie przesadzaliśmy sobie, więc jeśli ktoś nie oglądał, no to nie wie. Ale tutaj mamy samca największego i zdrowego z tych królików, który bardzo ładnie się zaczyna zapowiadać, bo według mnie fajnie zaczyna wyglądać. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał dalej. No i jak skończy, ale na razie bardzo fajną, dużą głowę ma. Duży jest, sporo większy od pozostałych tych dwóch królików, ale też nie wiem, ile waży, dopiero będę go ważył. No z tymi królikami jest problem, widzicie, że tutaj jest siano. Nie potrafię się nauczyć jeść z paśnika, a jednak chcę, żeby siano było podstawowym elementem diety, dlatego wolę im dać trochę pod. No i próbuję je cały czas nauczyć, daję im trochę pod paśnik, no i patrzę, czy się skuszę, żeby zjeść z paśnika, ale na razie jest z tym problem. No trudno, zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, przechodzimy sobie dalej. Ten samczyk też jest na sprzedaż, jak mówiłem. Na razie nie udało mu się znaleźć nowego właściciela, ale zobaczymy. Może się uda. Tutaj mamy samiczkę samiczkę wielką jasno-srebrzystą, która ma mały, ma problem, łzawi jej oko jedno, ale dostaje krople i myślę, że za jakieś parę dni już to ustanie i samiczka wyzdrowieje. Zobaczymy. Samiczka, jak wiecie, jak pewnie większość osób wie, ma delikatne problemy z tylnymi nogami, przez to nie zostanie sprzedana i zostanie na razie u mnie w hodowli. No i zobaczymy, jak urośnie. No i co do niej, to myślę, że tyle. Przechodzimy sobie do następnej klatki. Tutaj mamy następną klatkę z samicą wielką jasnosrebrzystą, matką tych królików, które przed chwilą pokazywałem. Samica najprawdopodobniej jest kotna i planowany wykot ma na przyszły tydzień, na wtorek chyba, a więc już niedługo. Zobaczymy, czy się wykoci, jak to będzie. Mam nadzieję, że tak. Też była sprawdzana i nie dała się kolejny raz dopuścić do samca, więc myślę, że kotna jest. Zobaczymy. Zobaczymy, jakie da młode. Na razie nie miała, wszystkie wykoty, jakie miała, były udane. Nie było żadnego problemu z zakazaniem i niczym w tym stylu, a więc zobaczymy, jak to będzie. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że się okoci i że hodowla, jeśli chodzi o ilość sztuk, się powiększy. Więc zobaczymy. Dobrze, przechodzimy sobie do następnego królika, a raczej królików, bo jeśli ktoś oglądał ostatni film, to wie, że tutaj są króliki, młode króliki belgijskie z samicą. Króliki będą miały jutro prawdopodobnie wyrzucony obornik, już się tego sporo nazbierało. Zobaczymy. Myślę, że będę miał czas, a jeśli się nie uda, no to po niedzieli po prostu. W tygodniu może się uda. No i co do tych królików, no to ładnie rosną. No i tu taka smutna informacja, bo jak na ostatnim filmie pewnie większość osób, które oglądało, wie, było 4 młode, ale niestety jeden młody zrobił sobie coś w nogę i niestety nie dało się z tym zrobić nic. Miał bardzo duże problemy z poruszaniem, praktycznie nie mógł się poruszać. Miał problemy z załatwianiem się, więc musiał zostać zlikwidowany. Niestety, ale czasami tak bywa. Decyzja na pewno nie była łatwa, no ale myślę z perspektywy czasu, że była słuszna, ponieważ no męczyłby się, a pewnie i tak za długo by nie pożył, bo królik bez ruchu, jeszcze cały czas brudny, no to nie miał za dużych szans na przeżycie. Zostało te 3 młode, wszystkie są zdrowe, wszystkie mają bardzo fajny charakter, lubią się bawić, tak jak ten samiec. I to mi się bardzo podoba. Samica niekoniecznie się lubi bawić, ale one nie mają z tym żadnego problemu.
No i zobaczymy, jak teraz będą rosły. Króliki mają 5,5 tygodnia. Myślę, że w przyszłym tygodniu sobie je zważę i sprawdzę im płeć. Zobaczymy, jak to będzie. No powiem, że trochę takie prześladuje mnie ta liczba, bo trzeci raz udaje mi się, znaczy zobaczymy, jak będzie z tymi, mam nadzieję, że się uda, odchować trzeci raz z rzędu tylko 3 młode króliki belgijskie. No i na początku, no to w pierwszym wykocie udanym z tych królików było 3 sztuki, 3 się odchowały. Później było 8 sztuk i z powodu gorąca udało się to sprzedać tylko 3 sztuki. No i teraz 15 młodych się okociło. Samica odchowała 4, no z czego jeszcze jeden odpadł w taki sposób, więc no przykro trochę, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale jedyne, co mnie cieszy, że w porównaniu do królików wielkich jasnosrebrzystych, bo jeśli chodzi o wielkie jasnosrebrzyste, to takie średnio jakościowo mi wychodzą, to te wychodzą bardzo ładne. No i zobaczymy, jak się będą hodowały. Czy uda się je odchować jeszcze te parę tygodni. Dobrze, przechodzimy sobie już do ostatnich królików, ostatnich dwóch klatek. Tutaj mamy samczyka wielkiego jasnosrebrzystego, 8-miesięcznego, który jest na sprzedaż, ale który cały czas nie znalazł. Muszę podnieść królika, bo nie zamknąłem dobrze klatki i wyszedł jeden z tych małych. No i cały czas nie został sprzedany. Zobaczymy, jak to będzie. Nawet nie wiem, czemu nie wygasło ogłoszenie, będę musiał to sprawdzić. No i co do tego samca, no to myślę, że mam nadzieję, że uda się go sprzedać. Samiec dosyć ładny, waży niecałe 5 kg, 4,8 kg, jeśli dobrze pamiętam, tyle dokładnie. No i zobaczymy, jak to będzie. Samczyk, myślę, że średniej budowy i średniego wyglądu, no szału nie ma. Ale tak jak mówiłem, te króliki, jeśli chodzi o wygląd, wychodzą tak średnio u mnie. Może nie mam jakiegoś najlepszego materiału i dlatego tak jest. I pewnie tak jest. No i co do tego królika, to myślę, że tyle. Przejdziemy sobie już do ostatniego królika, samczyka wielkiego jasnosrebrzystego, samczyka rozpłodowego, już dwuletniego chyba tak, albo nawet trochę więcej ma, nie wiem ile dokładnie. Samczyk, no po którym już miałem kilka, jeśli nie kilkanaście wykotów.
Bardzo ładnie zakaca samiczki. Zobaczymy, jak będzie dalej. Wykotów i młodych, wielkich jasno-srebrzystych rasowych i mieszańców, bo samice mieszańce też dopuszczam do niego. Nie chcę dopuszczać samca belgijskiego, ponieważ według mnie za duża różnica jest tam między... Jeśli samiec jest dużo cięższy, w sensie ponad kilo od samicy, no to ja już nie chcę dopuszczać, ponieważ według mnie jest za duże ryzyko, że wykot może być nieudany, dlatego wolę sobie dopuścić po prostu do mniejszego samca, bez ryzyka. Wiem, że wszystko będzie ok, samica nie będzie miała za dużych problemów z wykotem, a więc nie muszę się martwić tym. Zresztą już miałem raz taki wykot, który nie był udany przez to, że samiec był większy. Tam nie była chyba nawet cały kilogram różnicy, ale jeśli ktoś obserwuje mój kanał, to wie, że taka sytuacja była już dosyć dawno temu. No i myślę, że co do tego samca to tyle, jak i do całego stanu hodowli. Pokazałem wam wszystkie króliki w hodowli. W opisie napiszę, ile hodowla aktualnie liczy sztuk, bo tak szczerze nie sprawdziłem tego przed filmem. Nie policzyłem. No ale myślę, że jeszcze się trochę powiększy w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ten wykot, że uda się i samica się wykoci i będzie miała młode. No i myślę, że w tym filmie to było na tyle. Na razie większych problemów w hodowli nie ma. Myślę, że jednym z największych jest problem z dopuszczeniem samicy belgijskiej. No ale zobaczymy, jak to będzie. Może za jakiś czas się uda i się okoci. Zobaczymy. No i w tym filmie to było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do oceniania tego filmu w komentarzach. Cześć.